Szczęść Boże! Dziękuję, że jesteście z nami codziennie wieczorem w sercu Maryi i uczestniczycie we wspólnych modlitwach. Pochwalony niech będzie Ojciec i Syn, i Duch Święty. Opatrzność Boża to plan i zamierzenia Boga dla świata. Opatrzność jest wyrazem doskonałości i dobroci Boga. Bóg czuwa nad każdym z nas, wie, co jest najlepsze i prowadzi nas przez życie, niezależnie od wyzwań i trudności. Pismo Święte mówi: starajcie się naprzód o Królestwo Boga, a to wszystko będzie wam dane. Uczyńcie znak krzyża i módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bądź uwielbiona Boża Opatrzności we wszelkiej opiece, jaką rozciągasz nad całą ludzkością. Dzięki serdeczne składamy za wszelkie przejawy Twojej świętej opieki nad nami, nad naszymi rodzinami i tymi, za których prosimy. Oddal od nas modlących się złe duchy, aby nie przeszkadzały nam w naszych modlitwach. Zechciej też wysłuchać próśb, jakie zanosimy do Ciebie. Tu proszę, wymieńcie swoje prośby. Spraw, o wieczny Boże, abym zawsze i z ochotą wypełniała wolę Bożą. Spraw, abym zrozumiała to, czego Ty pragniesz ode mnie i wykonywała to z ochotą i z miłością. Proszę, oddal ode mnie wszelkie złe moce i trwogę. Niechaj nie mają do mnie dostępu. Spraw, abym nie cierpiała nędzy z powodu wrogiego działania. Umocnij mnie na tyle w siłach ducha i ciała, abym mogła wykonywać to, czego pragnie ode mnie Twoja Boża Opatrzność. Proszę, aby nikt nigdy nie utracił wiary z powodu skrajnego ubóstwa. Daj mądrość i pokorę tym, co mają więcej środków do życia niż inni, aby ci potrafili podzielić się z bardziej potrzebującymi.
Proszę o wszelką niezbędną pomoc i obronę oraz opiekę nad moją rodziną. Daj nam wiele radości życia, nawet w cierpieniu. Daj siłę i moc, abyśmy nigdy nie upadli ponad siły. Zechciej dać nam łaskę Bożej miłości i zrozumienia, aby zawsze i ochotnie pełnić Twoją wolę Bożą. Jedyny Boże, zechciej dopomóc wszystkim świętym duszom czyśćcowym ze względu na naszą prośbę, na nasze wołanie. Prosimy Ciebie, o wieczny Panie, o zmiłowanie się nad tymi duszami i zechciej uwolnić od mąk czyśćcowych jak najwięcej tych dusz. Spraw, abyśmy i my mogli kiedyś dostąpić Bożego zmiłowania i cieszyć się Twoją miłością wieczną. Daj nam taki rozwój osobisty świętości życia, aby zły duch nigdy nie znalazł najmniejszego punktu zaczepienia. Spraw, aby nikomu nie zaszkodził w dojściu do świętości życia i do nieba. Spraw, abyśmy mogli się zbawić i dopomóc zbawieniu wiecznym innym. Amen. Bądź uwielbiona, o Boża Opatrzności, teraz i przez wszystkie wieki wieków. Amen. Opatrzności Boża, zawierzam w Twoją opiekę wszystkich modlących się w sercu Maryi i ich rodziny. Dopomóż i zaradź ich troskom i problemom, pomóż im pokonać wszelkie trudności życiowe i umocnij w wierze. Amen. Dziękuję wszystkim modlącym się w sercu Maryi za tę wspólną modlitwę. Moi drodzy, miejcie wiarę w to, że Bóg jest z nami, że troszczy się o nas i że Jego plan dla nas jest zawsze doskonały. Zostawcie proszę w komentarzu swoje prośby do Opatrzności Bożej dla siebie, dla swoich rodzin i dla innych potrzebujących. Dołączcie do naszej społeczności w sercu Maryi, naciskając przycisk subskrybuj. Włączcie powiadomienia, aby otrzymać informacje o nowych modlitwach. Błogosławionego wieczoru z Bożą Opatrznością i Maryją w sercu.